Cześć, witajcie. Dziś zaproszę Was na test i prezentację samochodu dostawczego. Samochodu, który od lat cieszy się niesłabnącą popularnością, jeżeli chodzi o tego typu auta. Najwięcej zarejestrowanych samochodów dostawczych w Polsce nosi nazwę Master. Tak, moi drodzy, oto Renault Master na test i prezentację, którego Was właśnie teraz zapraszam. Pierwsza generacja Mastera zadebiutowała w 1980 roku i można powiedzieć, że jest to w pełni francuska myśl technologiczna. Owszem, są jeszcze na rynku busy takich marek jak Peugeot czy Citroën, ale są to samochody, które bazują na technologii Fiata. Tutaj mamy w pełni, tak jak mówię, francuską myśl technologiczną. Ja dziś do testu mam trzecią generację, która pojawiła się na rynku w 2010 roku i z tego też roku pochodzi mój testowany egzemplarz. Samochód został mi udostępniony przez zresztą mojego imiennika Marcina, któremu z tego miejsca bardzo dziękuję i go oczywiście pozdrawiam. Jeżeli chodzi o wygląd tego samochodu, to chyba nie ma tutaj za wiele co opowiadać. No, w porównaniu do swoich poprzedników wygląda dużo bardziej nowocześnie. No to bardziej chodzi o ten przód auta. Jest estetycznie i przyjemnie dla oka, bym powiedział. I to chyba wystarczy, bo chyba nikt nie wybiera tych samochodów, sugerując się ich wyglądem i jakimś tam ogólnym designem. Mamy tutaj te takie długie i wąskie, charakterystyczne światła, masywny zderzak z takimi stopniami, na których możemy sobie stanąć, żeby wyczyścić szybę. Charakterystyczny grill, trochę w postaci takiej tarki. Pierwszy facelifting tego samochodu miał miejsce w 2014 roku. W nomenklaturze Renault nazywany fazą drugą. Wtedy przeprojektowano przód tego auta, głównie tą osłonę chłodnicy. Doszło parę nowych wariantów mocowych, jeżeli chodzi o silnik. Natomiast taki duży, taki gruby, można powiedzieć, facelifting miał miejsce już w 2019 roku, czyli faza trzecia. Wtedy już gruntownie zmieniono przód tego auta, a także jest całkowicie zmienione wnętrze. Jeśli chodzi o typy nadwozia, to mogły to być dwu- lub czterodrzwiowe podwozia, takie pod zabudowę. Mogły to być busy osobowe, albo jak w przypadku mojego testowanego egzemplarza, takie można powiedzieć klasyczne vany, klasyczne blaszaki, dostawczaki. Jak zwał, tak zwał. Jeżeli chodzi o długość tego samochodu czy jego wysokość, to też można było wybierać spośród kilku wariantów. Mój testowany egzemplarz to można powiedzieć taki średniak o oznaczeniu L2 H2. Długość tego auta nieco ponad 5,5 metra, wysokość to 2,5 metra, natomiast rozstaw osi to w okolicach 3,7 metra. Najdłuższa wersja Mastera o oznaczeniu L4 ma blisko 7 metrów długości. Bliźniacze wersje Mastera to Nissan, który zresztą należy do Renault, model NV400, a także Opel Movano. W Masterze pod maską mamy tylko jeden silnik o pojemności 2,3 litra o oznaczeniu DCI. Silnik oczywiście wysokoprężny w różnych wariantach mocowych, od 100 do 180 koni mechanicznych. Do 2014 roku, do tego pierwszego faceliftingu, były trzy warianty mocy: 100, 125 oraz 145 koni. Silnik ten spełniał normy Euro 5. W kolejnych latach dochodziły kolejne jakby warianty, jeżeli chodzi o moc. Od 2014 roku silnik spełnia już normę Euro 6. W moim testowanym egzemplarzu jest chyba ta najpopularniejsza jednostka, jeżeli chodzi o moc, czyli 125 koni mechanicznych oraz 310 Nm dostępnych już od 1500 obrotów. Prędkość maksymalna tego samochodu z tym silnikiem to nieco powyżej 140 km na godzinę, natomiast przyspieszenie od 0 do setki zajmuje mu blisko 18 sekund. Jeszcze jedna ważna informacja: od 2019 roku, czyli od tej fazy trzeciej tego dużego faceliftingu, wszystkie silniki współpracują z dwiema turbosprężarkami, bo wcześniej była to albo jedna, albo dwie, w zależności od mocy. Od 2019 mamy dwie turbosprężarki, a także katalizator SCR z wtryskiem AdBlue. Co do trwałości tych jednostek, to wypadają one bardzo dobrze. Użytkownicy nie skarżą się na jakieś problemy z tymi silnikami. Jeżeli będziemy je należycie serwisować, wymieniać olej, Częściej niż zaleca to producent, to bez problemu te silniki wytrzymują po pół miliona kilometrów. Jak już zaglądamy tutaj pod maskę, to warto zwrócić uwagę na takie detale, które wpływają na to, że ten samochód użytkuje się przyjemniej, jak na przykład wlew oleju, który został wyciągnięty tutaj do góry. Nie musimy go gdzieś tam szukać i grzebać, tylko mamy go na wierzchu. Tak samo jeżeli chodzi o wlew płynu do spryskiwaczy czy płynu chłodzącego. Rzućmy teraz okiem na przestrzeń ładunkową. Klamki to element, który często się uszkadza w tych samochodach. Nie posprzątałem paki. <laughs> Wracamy za chwilę.
5 minutes later.
Jak mówiłem, ja do testu mam wersję L2 H2. Długość tej paki wynosi nieco ponad 3 metry. Szerokość to prawie 1,80 m, natomiast wysokość to niespełna 1,90 m. Mamy tu miejsca na mocowania pasów po prawej i po lewej stronie burty. Jest gniazdo 12 V. Te zawiasy przy zamykaniu wchodzą tutaj do środka, więc warto to mieć na uwadze przy załadunku. Oczywiście te drzwi możemy otworzyć szerzej. O właśnie, do tej pozycji. I tak prezentuje się przestrzeń ładunkowa. A chodźcie teraz zobaczmy, jak wygląda kabina Mastera. Wskakuję do środka i teraz parę słów na temat wnętrza Masterki, potocznie zwanej. Więc tak, jeżeli chodzi o ilość miejsca, to jest go tutaj zdecydowanie więcej niż w przypadku konkurenta takiego jak Fiat Ducato. Odczuwalnie tej przestrzeni jest tutaj więcej. Jeżeli chodzi natomiast o materiały, no mamy twarde plastiki, no ale nie ma się czego spodziewać w samochodzie tego typu. To ma być odporne na jakieś uszkodzenia, łatwo ma się dać wyczyścić, więc jest tak, a nie inaczej. Owszem, niektórzy użytkownicy narzekają na kiepską jakość tych materiałów. Na pewno Crafter czy Mercedes pod tym względem wypadają lepiej. No ale z drugiej strony nie ma tragedii, o, powiedziałbym w ten sposób. Mój egzemplarz pochodzi, jak Wam mówiłem, z 2010 roku. Ma nieco ponad 300 tysięcy kilometrów przebiegu i powiem Wam, że tutaj nic nie trzeszczy z tej deski. Owszem, podczas jazdy delikatnie to wnętrze gdzieś, ale tu z góry bardziej gdzieś rezonuje, ale tak jak mówię, ta deska nie wydaje żadnych jakichś takich przykrych dźwięków, że tak powiem. Jeżeli chodzi o miejsce kierowcy, no fotel jest całkiem wygodny, trzymania bocznego raczej tutaj nie mamy, ale nie jest to też samochód, w którym byłoby ono jakoś specjalnie potrzebne. Jest regulowany oczywiście do przodu, do tyłu, na wysokość. Ja lubię siedzieć tak nieco niżej, żeby tutaj właśnie podłokietniki mieć na takiej właśnie wysokości, żeby do lewarka na przykład nie sięgać z góry, tylko mieć go tutaj tak właśnie na wyciągnięcie ręki. I jedno małe zastrzeżenie, bo kierownica jest regulowana tylko w jednej płaszczyźnie, góra, dół. Ja życzyłbym sobie, żeby można było jeszcze regulować w drugiej płaszczyźnie, czyli żebym mógł sobie ją przyciągnąć do siebie. Wtedy mógłbym sobie ustawić taką pozycję, jak mi odpowiada, jak lubię. Więc to jeden taki minus. Kierownica, jak widzicie, jest trójramienna, obszyta skórą. Oryginalnie była ona taka gumowa, teraz jest dużo przyjemniejsza w dotyku, ale znajdziecie też wersję Mastera, te takie bogatsze, które miały seryjnie już kierownicę skórzaną. Zegary natomiast są bardzo czytelne i przejrzyste. W moim egzemplarzu jest to ta biedniejsza wersja, jeżeli chodzi o zegary. Mamy tutaj na środku prędkościomierz, po lewej stronie obrotomierz, a po prawej stronie nie ma wskazania poziomu płynu chłodzącego, czego mi oczywiście brakuje, a także wskazania poziomu paliwa. Jest wskazanie poziomu paliwa, które wyświetla się w postaci takich kresek na tym wyświetlaczu. Tutaj po prawej stronie mamy tylko kilka takich kółeczek, na których pojawiają nam się różnego rodzaju kontrolki. Jak już mówiłem, na środku ekran komputera pokładowego, który obsługujemy za pomocą przycisków, tutaj w manetce wycieraczek. I znajdziemy tu wszystkie te niezbędne informacje, jak średnie spalanie, chwilowe spalanie, dystans, jaki przejedziemy jeszcze na paliwie, które mamy w baku. Bak ma pojemność 100 litrów. Ten komputer pokazuje nam też, ile zostało nam jeszcze kilometrów do kolejnej wymiany oleju, więc fajna rzecz. Po lewej stronie dźwignia kierunkowskazów. Tutaj dwie zaślepki, to sugeruje nam, że to wyposażenie oczywiście może być bogatsze. Ja mam tutaj tylko pokrętło od regulacji świateł. No są elektryczne szyby, elektrycznie sterowane lusterka i podgrzewane. Konsola centralna, jak widzicie, jest bardzo prosta. Panel z radyjkiem, trzy pokrętła od klimatyzacji, od nawiewów, całość prosta w obsłudze, tutaj nie ma za wiele o czym opowiadać, ale mam jedno zastrzeżenie, jeżeli chodzi o nawiew tutaj w tym samochodzie, o ogrzewanie czy też chłodzenie, że ja mam na przykład ciężko ustawić sobie taką optymalną temperaturę, która by mi odpowiadała, czyli na przykład teraz jak jest zima, chcę sobie zagrzać, daję na przykład na maksa, na drugi bieg ten wentylator i jest ok, ale jak robi się już za ciepło, schodzę na przykład na jedynkę albo zmniejszam temperaturę, no to już robi się za chłodno. Ciężko tak to gdzieś tutaj wypośrodkować. Nie wiem, czy to jest dolegliwość tylko mojego testowanego egzemplarza, czy tak jest we wszystkich masterach.
Jedna rzecz, o której zapomniałem powiedzieć na początku, omawiając to wnętrze. Pamiętajcie, że mówię to z perspektywy użytkownika, który zrobił tym samochodem niewiele kilometrów, bo może łącznie coś ponad 3000 kilometrów. Taka trasa najdłuższa w jedną stronę około 400 kilometrów, więc inną opinię, inne zdanie też pewnie będą miały na temat tego wnętrza osoby, które jeżdżą tymi autami na co dzień i robią po kilkaset kilometrów dziennie. Chętnie Waszą opinię również poznam, dlatego sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Wiem na przykład, że wyższe osoby skarżą się na to, że prawą nogą często uderzają tutaj w tą obudowę, gdzie mamy lewarek zmiany biegów, a lewą nogą trącają o tą półkę na drzwiach. Ja przy moim wzroście 1,70 m jakby no na brak miejsca nie narzekam, ale tak jak mówię, wiem, że są opinie wyższych kierowców, którzy właśnie na to ustawienie narzekają. Co do schowków, pod tym względem Master wypada bardzo dobrze. Łączna pojemność tych wszystkich schowków, które znajdziemy tutaj w kabinie, to aż 150 litrów i naprawdę jest ich tutaj mnóstwo. Tu mamy jakąś półeczkę na drzwiach, jedna, trzy kieszenie. Tu za zegarami jest półka, tu taki uchwyt na drobne, tu duża zamykana półka, tu mamy taki klips na dokumenty, tu mały schowek, tu mamy dwa cup holdery i taka dodatkowa półka, aczkolwiek są one dosyć płytkie i o ile kubek z kawą zmieścimy, albo taką półlitrową butelkę z wodą, ale już na przykład kubek termiczny, a zwróćcie uwagę, że jest to nieduży kubek termiczny, już niestety się nie mieści. Tu mamy drugi uchwyt na kubek termiczny, też się nie mieści. Półlitrowa butelka, owszem, ale obija się o szybę. Kubek z kawą, sprawdziłem, pasuje idealnie. Za to tutaj w drzwiach mamy takie wyżłobienie na butelkę. Tu spokojnie zmieścicie 1,5-litrową, a nawet 2-litrową butelkę z napojem. No tutaj dodatkowa półeczka. Przed pasażerem jeszcze półki, schowek. Tam z boku jeszcze dodatkowe półeczki. I co fajne, pod tymi fotelami znajdziemy ogromny i bardzo pojemny schowek. I jeszcze jedna fajna rzecz. Za tym środkowym fotelem składamy go i mamy taki dodatkowy stolik, który się obraca tutaj w stronę kierowcy. Można zjeść jakiś posiłek albo popracować. Są dodatkowe uchwyty na kubek, jakaś taka tacka. Bardzo fajne rozwiązanie. Dodatkowe schowki tutaj nad głową kierowcy czy też pasażera. Jest wnęka na przykład na CB Radio. Tutaj jeszcze u góry mamy dodatkowy wyświetlacz, na którym znajdziemy takie informacje jak aktualnie wybrana stacja radiowa, i tak dalej. Wskazania audio, jest również zegarek, a także temperatura na zewnątrz. W moim odczuciu jest to mało udane miejsce na tego typu wyświetlacz, bo jadąc musimy odrywać wzrok od drogi, jak chcemy na niego spojrzeć. Lepiej by było, jakby ten wyświetlacz był tak jak na przykład w Trafiku, gdzieś tutaj umieszczony. No jeden schowek mniej, ale byłoby wygodniej na niego zerkać. Są wersje, gdzie tutaj mamy taki większy ekran i nawigację satelitarną. Więc w moim odczuciu, moi drodzy, uważam, że wnętrze Mastera jest naprawdę przyjemne, przestronne i bardzo funkcjonalne. Zaczynając od tego, jak Masterka się prowadzi, to powiem Wam tak. Układ kierowniczy no nie jest jakoś super precyzyjny, jest po prostu poprawnie. On może delikatnie, tak w moim odczuciu, tak gumowato pracuje, ale przez to, że jest on taki, jaki jest, jazda tym samochodem na trasie, na autostradzie nie jest też jakoś bardzo wymagająca, tak? Bo nie musimy się jakoś tam bardzo skupiać na prowadzeniu tego samochodu. Co do zawieszenia, jest zestrojone raczej z nastawieniem na komfort, jest miękko, dlatego jak jedziemy tym samochodem na pusto i mamy poprzeczne nierówności, których to zawieszenie <laughs> raczej nie lubi i nie przepada za nimi, to ono zaczyna tak płynąć. Mamy wrażenie, że tak o, jedziemy jak na fali tym samochodem. Przy załadowanym samochodzie, ale nie przeładowanym, jakby to uczucie jest dużo mniejsze. Także podsumowując, zawieszenie bardziej ustawione na taką przyjemną, komfortową jazdę i taka też jest. Co do jednostki napędowej, 125 koni myślę, że spokojnie wystarczy do takiej jazdy na co dzień, do jazdy na trasie. Owszem, przy większych prędkościach, gdzieś tam na autostradzie czuć, że już brakuje tej mocy, jakbyśmy chcieli wyprzedzać, ale no, tak jak mówię, do takiej normalnej, całkiem dynamicznej nawet bym powiedział jazdy, myślę, że ten silnik w zupełności wystarczy. On fajnie się zbiera, fajnie wkręca się na obroty, jest całkiem elastyczny i jest to najczęściej wybierana jednostka napędowa no, o tej mocy właśnie w przypadku Masterów trzeciej generacji. I myślę, że sprawdza się w tym samochodzie bardzo dobrze. Co do spalania, średnio mój wynik oscyluje w granicach 9-10 litrów przy takim cyklu no, mieszanym. Na trasie udało mi się zejść do 8,5 litrów, ale to przy takiej naprawdę spokojnej jeździe, bez pośpiechu do tych 90, no maks 100 km na godzinę. Na autostradzie przy 130-140 km na godzinę to spalanie wynosi już 11 litrów, nieco powyżej 11 litrów.
Skrzynia biegów manualna o 6 przełożeniach. W tych wersjach o tej mocy i mocniejszych silnikach były dostępne również skrzynie zautomatyzowane. Co do tej skrzyni manualnej, pracuje dobrze, jest całkiem precyzyjna, ale też pracuje tak gumowato. Mamy takie wrażenie, jakby ten lewarek pracował w takiej gumie. No, przynajmniej takie są moje odczucia. I jedynka i dwójka jest dosyć krótka, ale myślę, że jest to przypadłość większości busów przeznaczonych do przewożenia ładunku, bo wiadomo, w tych osobowych ta skrzynia będzie też zestopniowana nieco inaczej. Jeśli chodzi o widoczność, jest naprawdę dobrze, siedzimy tu wysoko, nawet mam wrażenie, że wyżej niż na przykład we Fiacie Ducato. Lusterka są duże, wszystko w nich dobrze widać, są sterowane elektrycznie. Mówię o tym dlatego, że elektrycznie sterowane są tylko ta duża część lusterka, bo te dolne tutaj niestety już nie. One są jakby tak ustawione na stałe, chyba że można je ręcznie przestawić. Do tyłu przydałyby się czujniki parkowania. W moim testowanym egzemplarzu takich czujników nie ma, ale jest dołożona akcesoryjna kamera cofania i to naprawdę pomaga. Jeżeli chodzi o średnicę zawracania, no tutaj jakby Renault się jakoś specjalnie nie popisało, jest dosyć duża. Wiem, że w najnowszej generacji Mastera, w tej czwartej generacji, znacząco to poprawiono. Co do wyciszenia, powiem Wam tak, no nie jest to jakoś super cichutki samochód, w którym podróżuje się bardzo komfortowo, jeżeli chodzi o kwestie związane z hałasem. Jest ok jak na tego typu auto. Na autostradzie do tych 130 km na godzinę i mówimy tu o takiej dłuższej jeździe z tą prędkością, myślę, że jest ok i da się wytrzymać. Nie skończy się to bólem głowy. Moi drodzy, zanim przejdziemy do podsumowania, to jeszcze kilka słów na temat awaryjności tych aut. Ogólnie pod tym względem wypadają one naprawdę nieźle. Mogą pojawić się jakieś usterki dotyczące skrzyni biegów, a dokładniej chodzi o łożyska w tej skrzyni, które ulegają uszkodzeniu. Mogą wystąpić jakieś drobne problemy z elektryką, z elektroniką, więc na to warto zwrócić uwagę. Użytkownicy skarżą się też na to, że dosyć szybko zużywają się elementy zawieszenia. Ale pamiętajcie też o jednej rzeczy. Mastery nie lubią jeździć przeładowane.
Tak poza tym ten samochód nie sprawia większych problemów i dzielnie służy, dzielnie pracuje dla swoich właścicieli. Podsumowując, mamy tutaj do wyboru dużo wersji, a także kombinacji, jeżeli chodzi o wielkość tego samochodu, a także moc silnika. Mamy przestronną i funkcjonalną kabinę, niezły komfort podróżowania. To wszystko sprawia, że Renault Master jest naprawdę ciekawą propozycją, jeżeli chodzi o samochody dostawcze. Czego potwierdzeniem może być to, że od lat cieszy się on pierwszym miejscem na naszym polskim rynku, jeżeli chodzi o sprzedaż samochodów tego typu. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału, no i do zobaczenia w kolejnych filmach, a tymczasem pozdrawiam. Cześć!